Tak jakby Bóg miał tylko w pilocie jeden przełącznik, zakon, nie? Nawrócił się, zakon. Nie no, jeszcze drugi może, nie? No dobra, ksiądz kościelny, trzeci, dobra. Dzień dobry, dobrzy ludzie. Jak widać, dzisiaj nie jestem w terenie, chociaż najbardziej naprawdę, no, lubię być w terenie. Natura dobrze na mnie działa, ale dzisiaj jestem w domu i jest to telewizor, jest reprodukcja ikony Pana Jezusa, no i jest pilot. I te rzeczy, te przedmioty chciałbym, żeby przybliżyły Wam pewną rzeczywistość duchową, nie? Czyli one będą służyć jako pewna analogia. Bo w podróży duchowej, kiedy budzimy się do niej, albo mówiąc już tak po chrześcijańsku, na przykład nawracamy się, nie? Czy doświadczamy jakiegoś takiego olśnienia, nie? Że Bóg jest, że Bóg jest zainteresowany moim życiem, że Bóg jest mi życzliwy, że na mnie spogląda z życzliwością, z szacunkiem. Tak pamiętam, u mnie było 18 lat wtedy miałem, nie? I ten Bóg jakoś nam się objawia często w zaskakujący sposób, bo wcale Jego nie szukamy, nawet nie stawiamy pytań o Niego, a On jakoś nam się zaczyna ukazywać, tak? Nie tam, że tam na niebie Go widzimy, nie, ale zaczyna nam się ukazywać i zaczyna nas to pociągać. I pamiętam, że ja byłem no taki trochę zszokowany, że jak to? Mnie? Że dlaczego ta prawda tak do mnie dociera mocno? Ja tam za pobożny nie byłem, tak, no tak zwyczajnie, tradycyjnie, trochę taki negusowaty. Dlaczego akurat nie spojrzał na mnie, jak w takiej piosence tam 40 lat temu śpiewaliśmy, nie? Spojrzał na mnie, więc idę z nim. Dlaczego na mnie akurat, nie? <laughs> Tylu jest w parafii ministrantów, nie? Lektorzy są tacy pobożni, chłopaki porządni, a dlaczego akurat na mnie spojrzał? I to było dla mnie no takie naprawdę zaskakujące i jednocześnie zachwycające i jakoś naprawdę życiodajne. Niesamowite. No i ja chciałem, tak jak wiele, wiele osób, chciałem oddać swoje życie Bogu, żyć dla Niego, nie? My mówiliśmy, nie, że Jezus Panem, uczynić Jezusa Panem swojego życia. I na różne sposoby, i do dzisiaj tak jest i w przeszłości, na różne sposoby próbowaliśmy opisać albo oddać to, co to znaczy powierzyć swoje życie Bogu. I jednym z takich obrazów, nie, który jakoś funkcjonował wśród nas i może jeszcze dalej funkcjonuje, bo chyba siostra Faustyna też o tym mówiła, nie? To jest takie, że przynoszę do Boga kartkę, gdzie na dole tylko ja się podpisałem, a tu nic nie jest zapisane i mówię: Panie, daję Ci kartkę mojego życia, Ty ją zapisz, ja na wszystko się zgadzam, bo Ty mnie kochasz, Ty chcesz dla mnie jak najlepiej i mnie dobrze poprowadzisz. I to jest jakby druga analogia teraz, nie? Ten pilot, nie? To jest właśnie to, nie? I ten telewizor, że załóżmy, to jest moje życie, wszystko, co się wyświetla na tym ekranie, to jest moje życie, a ten pilot to jest no, coś we mnie, ten rdzeń mnie, moglibyśmy powiedzieć, nie? Wola moja, to, czego ja chcę, miejsce moich decyzji, nie? Tego pilota, jak wtedy no 18 <laughs> lat miałem, to ja nikomu nie oddaję, ja sam przełączam, nikt mi nie będzie mówił, co ja mam <laughs> przełączać, co ja mam oglądać, nikomu tego nie daję, nie? A tym bardziej, no jak Bogu, nie? Bogu będę oddawał swoje życie, zaraz co? Na księdza, nie? Albo do zakonu. No nie tylko ma, tak jakby Bóg miał tylko w pilocie jeden przełącznik, zakon, nie? Nawrócił się, zakon. Nie, no jeszcze drugi może, nie? No dobra, ksiądz. Kościelny trzeci, dobra. <laughs> No takie, nie wiem, czy dobre żarty, ale takie mi się nasunęło. I ja bym mógł to zobrazować, że to oddanie swojego życia Jezusowi jako Panu w ten sposób, że Jezu, ja Tobie ten pilot mojego życia oddaję. Ty decyduj. Już ja nie chcę przełączać kanałów, nie chcę oglądać tego, czego ja chcę, tylko chcę oglądać to, co Ty chcesz. Ja tak myślałem, nie? Przez pewien czas starałem się, no bo oczywiście Bogu to jest miłe, że ktoś nie do Niego aż z takim zaufaniem podchodzi, że wszystko chce mu oddać, że jakby swojej woli się pozbywa, to Bogu oczywiście się to podoba, nie? W tym sensie, że jest nie? Coś takiego, że tak docenia, mówi, o, Maruś tak nie chce to oddać wszystko, no to szacun, szacun, <laughs> naprawdę szacun. Ale dzieje się później, i to wam mówię po 40 latach tej wędrówki z Bogiem, dzieje się coś innego jeszcze niż to, co by można przewidywać, że Bóg nam te kanały przełącza. Dzieje się to, że jak ja mówię, Panie, no to co ja mam oglądać? Przełącz mi. To on mi oddaje ten pilot i mówi, Maruś, masz ten pilot. Co byś poglądał? Ale ja? No co byś poglądał? I prawda jest taka, że Bóg tak kocha wolność, że nie chce mieć niewolników. On nie chce za nas decydować.
On chce, żebym ja korzystał i uczył się coraz pełniej wolności. I teraz jak ja jestem z Nim, jak ja z Nim żyję, oczywiście potrzeba praktyki, to ta relacja z Bogiem to oczywiście nie jest na takiej samej zasadzie jeden do jednego, jak relacja z człowiekiem, jak się buduje, ale coś z tego jest, tak, że trzeba mieć dla niego czas, chociażby modlitwa, nie, sakramenty, nie, bycie, dowiadywanie się o nim i bycie z nim. Chociaż to jest takie bycie inne niż ja na przykład jestem z żoną. I wtedy co się dzieje, jak my jesteśmy z nim? No dzieje się to, że my zaczynamy przesiąkać tym, kim on jest. Nie? Zaczynamy być coraz bardziej podobni. Pamiętam jak... Odłożę pilot. Pamiętam jak moja synowa Ania zaczęła tutaj do nas przychodzić i patrzyła na mnie i na Mateusza, czyli na swojego męża. I tak się uśmiechała, a nawet śmiała i tak nie mogła wyjść z zachwytu, jak na nas patrzyła. Nie chodzi tylko o wygląd <laughs> zewnętrzny, ale mówiła: jacy wy jesteście podobni do siebie, jak wy się tak samo śmiejecie, takie same żarty macie, takie same zachowania i to tyle razy jacy wy jesteście podobni do siebie. I tak właśnie się też dzieje jak z nami, jak jesteśmy z Bogiem, nie? Że to jakoś przesiąkamy. I co z tego? No to z tego, że ja potem zaczynam rozumieć, co naprawdę jest dla mnie dobre. Zaczynam rozumieć, co mi służy, co ja mam oglądać, co ja sobie <laughs> mam sobie przełączać. A jak coś się zepsuje, to bateryjki wiem, że trzeba wymienić. Jak coś w tej mojej woli, coś by tam zeszwankowało, no to trzeba te bateryjki wymienić, trzeba naprawić, trzeba przyjść może do Jezusa, jak nie umiemy sobie sami, chociaż jemu też zależy, żebyśmy sami, tak? Chcę mieć samodzielnych też ludzi. Pewnie, że my zależymy od Niego, ale chce nas wychować do samodzielności. Także On nie boi się tego, <laughs> powierzając nam pilot, że my właśnie tam zwalimy swoje życie, nie? Że je przegramy, no to jest to, że On szanuje naszą wolność, nie? Chce nas mieć wolnymi. Nie? To tak jak ja moje dzieci chciałbym, żeby były wolne, a nie zależne ode mnie. Nie? Nawet jakby mój syn czy tam córka przyszła do mnie i powiedziała: no tata, wiem, że nie jesteś Bogiem, ale jesteś taki mądry, nie? Inteligentny, doświadczony życiem, to proszę, weź mi tu, rozpisz na kartce, kim ja mam być, co ja mam robić. No to ja bym powiedział, ty chłopie, nie? Albo kobito, weź tam się cyknij w głowę, nie? Nawet jak ja bym miał jakieś pragnienia co do ciebie, jakieś marzenia, kim ty masz być, to ja ci najwyżej mogę coś tam popowiadać, mogę ci coś podpowiedzieć, nie?
Ale ja absolutnie chcę, żebyś ty sam o sobie decydował. Żebyś się nie bał, że się pomylisz. Jak się pomylisz, to ja cię też tak kształtuję, tak cię wychowuję, żebyś wiedział, jak się naprawia te rzeczy. Jak się coś popsuje, to jak naprawić, w jaki sposób, albo u kogo szukać pomocy, żeby ktoś mi to pomógł naprawić. Nie? To tak właśnie działa. Nie? I tak jest z Bogiem. Czyli to nie bójcie się, jeżeli ktoś by miał jakieś upory, że jak oddam Bogu swoje życie, no to już Bóg teraz, nie, już wziął, mówi, mam, dobra, wreszcie jest gościu, nie, który się złapał i teraz ja mu tu rozpiszę. Nie? To czegoś takiego nie przeżywajcie, tylko naprawdę Bóg chce naszej wolności, chce, żebyśmy uczyli się podejmować decyzje, nie? Bo my się w ten sposób też uczymy. No nie da się inaczej, nie? My czasami też powierzamy swoje życie Panu Bogu, tak w Kościele, nie? Mamy czasami. Myślę, że też szukamy woli Boga i może być tu taka pułapka, nie musi być oczywiście, nie? Może to być prawdziwie z miłości, szukam woli Boga, nie? Chcę, no czego On dla mnie chce, ja bym chciał to zrealizować. Ale może też tak być, że my szukamy woli Boga, czy oddajemy to swoje życie Jezusowi, żeby On pokierował, bo boimy się właśnie pomylić, boimy się zbłądzić, nie? Bo zawiedziemy siebie i chcemy mieć takie, można powiedzieć, zabezpieczenie. Oddajemy mu życie, szukamy Jego woli, no bo wtedy my się nie pomylimy, wszystko będzie nam się szczęściło, wszystko będzie super ekstra, nie? No ale gdzie nasza wolność? Gdzie nasza odpowiedzialność, nie? Gdzie moje życie? Gdzie Bóg chce, że daje mi swoje życie, On mnie podtrzymuje w życiu, ale chce, żebym faktycznie był wolny. I to jest moje <laughs> przesłanie na dzisiaj <laughs> dla was, jeżeli można tak powiedzieć w ogóle, że jakieś ja przesłanie tu dla was mam, ale to jest moje odkrycie i z tego się cieszę, nie? Że Bóg chce mojej wolności, że ja mu oddałem to życie, a On mi oddaje i mnie zachęca. Marek, bądź wolny, bądź wolny. Nie? Po to ciebie kształtuję, żebyś żył dobrze, żebyś miał poczucie, że nie jesteś tylko pionkiem, nie jesteś marionetką, którą ja steruję, ale jesteś wolny. Nie? Wtedy, jak dwa młode wilki, dzikie wilki, nie biegniemy o siebie, kiedyś mi taki obraz przyszedł, nie? Jak dwa wolne wilki biegniemy, nie? Ja i Bóg, ocierając się o siebie, nie? Że jesteśmy tak blisko siebie i ja rzeczywiście czuję to, że jestem wolny. No, to jeszcze raz takie <laughs> moje przesłanie.
W takim razie, jeżeli masz coś do napisania albo chciałbyś napisać, podzielić się w komentarzu, to zachęcam również do subskrybowania tego mojego kanału. Do wakacji tak postanowiłem sobie, będę to ciągnął, zobaczę, co to z tego wynika, co to we mnie powoduje, co to mi daje, co to zmienia we mnie. A potem zobaczymy, co będzie dalej. Także trzymajcie się, dziękuję za ten czas poświęcony tutaj. Jak to mój kolega mówi, z Bogiem.